Teraz będziesz to robił?
Już kręci, no.
Uśmiechnij się.
A, jesteś na antenie. Za pomocą tej otwornicy, witam wszystkich serdecznie. Za pomocą tej otwornicy taki gruby plastik wywierciliśmy, żeby połączyć rurę. I za pomocą wkrętarki DeWalta, naprawdę super maszyna. Mam to jeszcze z Islandii, 1200 wkrętarka z impaktem. Z impaktorem. Więc kluczem, wiecie, udarowym. Ok. Silikon, zasilikonujemy to. Tutaj pianko. Tu będziesz mógł te kawałki stopianu tam są, nie? To się dokończy później. Rusek przygotowuje już te kantówki na strop. Masz nóż, Rusek?
Masz jeden? Jest drugi?
Nie, gdzieś się wala pewnie. Czy to jest przykręcone jest? No i teraz sobie uszczelnimy to. Tak mamy połączone. Tutaj daliśmy kolanko 15 stopni, było troszkę rura będzie skręcać, ale jest elegancko, ładnie włożona. Tu wystaje, zaraz wodę wypompujemy. Świeci się dioda czerwona? Mruga?
Ja.
Dobra, to nagrywa. Damy tego silikonu tu. Otwornicę mieliśmy. Nie leci? Kurde, ja nie uciąłem przecież silikonu. To jest nowy silikon. Ale wpadka.
Mogę wziąć czy nie?
Co? Nie, jeszcze nie. Ale wpadka, ty, nowy pistolet. <laughs>
Zdziób jeszcze trochę, bo jak trzymać dobrze.
Dobrze. Widziałeś jaka wpadka? Ziomal. Silikon naciskam, a nie uciąłem silikonu nowego, wiesz.
Motorka.
Tu uciąłem, a nie uciąłem tutaj, wiesz. Mówię, co tu jest? Amatorka, no. To nic. Człowiek uczy się na błędach, nie, Rusek?
A, moja szkoła.
Twoja szkoła. <laughs> Silikon chciałem dać silikat, ten sikę, ale wystarczy to w zupełności. Mamy tutaj zrobioną specjalną taką naszą mówkę. Przyciśniemy to, uszczelnimy. Ale nie żałujemy. Zrobimy ok.
Jeszcze gówno wleci w ziemię.
Resztę gówna, znaczy resztę gówno nie przeleci, się przez szparę nie przyciśnie. Takie coś. Tu od środka jeszcze mogę palcem. O, przejadę. Dobra, to rękawicą przelecę. Ale ładnie. Uszczelnione. Dobra.
No jest spoko, nie? Jest ładnie uszczelnione. Ja też mówię, że tu będzie grzybek zrobiony.
Jednego tylko na deklu zrób.
Nawet dziurki, nie, żeby nie leciało. Grzybek tu, otwornicą, rurę i grzybki, to jest gotowe.
No przecież masz ten. Gotowka.
Tak, tak. I to wystarczy, nie? Żeby gazy wychodziły.
Tak, jasne, tak.
No gdzie tutaj na metrze?
No bo ci dekiel podniesie.
Tak, ja wiem, gazy, ale... Bo też robi się odpowietrzenie na, wiesz, na końcu Nie trzeba.
Tu nie ma pionów, to tam.
To jest stary hydraulik, więc słuchajmy, zaufaliśmy mu. Będzie dobrze, to jest sezonowy domek, nie? Letniskowy. Tutaj co tu masz? Tutaj 4 punkty tylko, tu jest 3 metry kanalizy. Jakby coś było nie tak, to się gwarancję daje na to, panie inwestorze. No. Okej. Jest tu ładnie wszystko.
Jeszcze to?
Co?
Chcesz tą jeszcze?
Gdzie chcesz ją dać? Tam od środka?
A nie, chcesz czy nie?
Nie, już wystarczy. Co to jest w ogóle?
To jest taka pianka.
Pianka, nie? Tu ładnie uszczelnie. Niech to wyschnie i później się zasypie, wiesz? Na Ludwik wspierajmy, ktoś napisał fajny komentarz. Rury, jak łączycie, mufy wkładacie, wiesz, mufę zawsze na Ludwik. Jest to polska firma, wspierajmy nasze polskie małe firmy. To jest Ludwik, jest dużo, nie? A nie na jakiś laser, jakiś niemiecki olej pewnie, no.
Tak jak Nikoś Dyzma powiedział, co polskie najlepsze.
Co polskie najlepsze, dokładnie, szanujmy. Okej. Folię do folii. Sorry jak wieje, krzyczę głośno, bo wiecie co, jest silny wiatr i nie, żebyście mnie dobrze słyszeli. Okej, tu mamy zrobione. Rusek, twój telefon weź, bo on się tu cały za ten zasilikonuje się, będziesz miał pokrowiec darmowy tu i od firmy.
Jak się nie koduje.
Dobrze, gumowy, no.
Gumowe, no. Rusek, no mów, teraz ty tu.
No widzicie, moi drodzy widzowie, szykuję belki na strop, ucinam je na wymiar. Później końcówki obrabiam folią za pomocą ślidacza.
Pięknie.
Jak będziemy już zalewać betonem, żeby po prostu było wytrzymałe. Z jednej strony ucinam na prosto.
Przepraszam, przerwę, po co ta folia jest?
Po co?
No.
No żeby ten, belki nie zgniły, nie?
Tak, dobrze, żeby wilgoć nie szła od betonu, no woda.
No, żeby wszystko jest zabezpieczone, tak?
Tak. Zabezpieczone, bardzo dobrze. Rusek, ty dobrze widzę. Długo będzie pan tam przeszkadzał tą wkrętarką? Panie! Panie! Tu się rozmawia!
A jak można kogoś poprosić, tak? Pozdrowić raczej.
Pewnie.
No, bo jest taka w ogóle sytuacja, wczoraj mój wujek się odezwał, ogląda nasz kanał.
Co ty gadasz?
No, ogólnie Wenek, oczywiście dla Marleny, jego kobiety.
Jak ma na imię? Benku i Madlenko. Przyłączam się.
Panie!
Ja bilety kładę do paczki, bilety na autobus, nie?
No.
Jak nie skasuję, to wyrzucam paczkę razem z biletami.
<laughs> Ładnie się bawimy.
Tak było, nie? No, także lecimy, nie?
No dobra, to lecimy. Co?
On ma gorzej, bo on ma dowód.
No ma dowód. Już nie pierwszy, a on ma okrągły, to nie robi.
<laughs>
Po co mi dowód, nie?
Dobrze, że nie żółty.
A, przepraszam, pod kątownik widzę, pan ma zrobione.
No zobacz, jak to wygląda, nie?
No, no, widzę, a tutaj to lina od kątownika, czy od ręki?
Skąd od ręki?
<laughs> Od ręki!
Widzisz, jak prościutko?
Ładnie masz, a?
<laughs>